Fajnie nam to w miarę wychodzi, tylko brakuje jeszcze nam środka. Hmm, co by tu wsadzić? Hmm, hmm, hmm. Może to spróbujemy. Jupi, udało się! Olaf, teraz twoja kolej.
A teraz ja, teraz ja bym chciał wybrać puzielek. Poszukam, który będzie pasował. Hmm, hmm, no nie wiem, ten, no chyba ten by był dobry. Co myślicie? No i co się dzieje? Nie chcę wejść, a powinien. Głupie puzzle, nie wiem, o co chodzi.
Olaf, mam dla ciebie niezawodne rozwiązanie, aby ci się udało. Trzeba puzla odwrócić obrazkiem do góry. O, widzisz? I teraz powinien pasować.
Ja, faktycznie, ale czad, odwołuję, te puzzle są jednak fajne. <laughs> A któż to jest? Czyżby to ja? <laughs> No powiem szczerze, nieskromnie, że wiedziałem, że w niektórych kręgach jestem uznawany za gwiazdę, ale żeby aż taką, żebym był na puzelkach? <laughs> No nic, nie powiem, bardzo mi z tego powodu miło i przyjemnie. Widzisz, Elsa? <laughs> Widzisz, Elsa, kto tu jest? <laughs> Widzisz? Elsa? Elsa! Oj, chyba, chyba zasnęła. No, no cóż, no nie powiem, trochę męczące te puzzle, ale, <laughs> ale efekt końcowy jest zadowalający.
Olaf, nie śpię! Ale wiesz, co tak sobie pomyślałam, jak układaliśmy te puzzle? Wiesz, na co jest teraz pora? Czy ty zdajesz sobie z tego sprawę, co teraz będziemy robić?
Czyżby była pora na kalendarz adwentowy? Kalendarz adwentowy? Kalendarz adwentowy?
Zgadzam się z tobą w stu procentach. Cześć kochani, witam Was dzisiaj na dziesiątym już vlogmasie, a co za tym idzie, będziemy dzisiaj otwierać dziesiąte okienko kalendarza adwentowego z Harrym Potterem. Już nie mogę się doczekać, co zastaniemy w środku, więc bierzemy się do roboty. Dziesiątkę już widzę tutaj, więc otwieramy ją. Tam, taradam! Ron! <laughs> Aż Olaf nam upadł z wrażenia. Wyciągamy Rona.
Mamy kolejną figurkę do złożenia. Wow, zobaczcie, jakie to jest czaderskie. Ma również ten sam sweterek, który miał Harry Potter. Widzicie? To jest ta sama Wigilia. W sumie to racja. <laughs> Obaj dostali sweterki od mamy Rona. Tylko że Ron ma na niej literkę R. I w ogóle zobaczcie, jaką ma świetną minę. Jak to przystało na Rona. Prześliczne rude włosy i również dwie różdżki. Super jest.